Co się stało?
Zalało mi wora w chuj. Strasznie. Chcesz pokazać jajo?
Niewidzialny błąd.
Patrz jajo.
To nie jest łopata do wody.
To jest butelka do piwa.
A.
Skąd masz taką?
No, w sklepie piwosze.pl.
Ej, to jest zerówa?
To jest zerówa.
Serio?
Bo to taki poziom, jaki reprezentujesz, tyle masz procent.
Co ty gadasz? To jest niebezpieczne.
Ja mam zero.
To jest chuj niebezpieczne, stare, nie?
Czemu?
Sobie taką zerówę jebnąć, nie?
Nie wiadomo, co się stanie z człowiekiem chyba.
Bo jak pijesz piwo normalne, to się unosisz na wodzie, a jak pijesz zero, to idziesz na dno.
No? Bo jesteś nikim.
No.
O kurwa, ale jest...
Roman!
Ej, tam coś wieje, kurde.
Roman, you dead!
Roman, what are you doing? Roman, why are you running?
Prawda, że Roman walił zerówki.
Co?
Kurwa, Roman wypłynął!
Roman walił zerówki.
Roman, nie!
Roman walił zerówki.
Patrycja waliła zerówki, a Roman pił browara i Roman się unosi na wodzie, a Patrycja nie. Musisz wylądować wzdłuż na środku. Tak. No dobra. I dopiero się później przestawić w tą stronę. Stąd się musisz...
Myślisz?
Co?
Dla kontentu. Nie dobra, nie znam. Ej, jebany!
Ojej! Kurwa, backflipy robię, kurwa, będę robił. No mi dajcie, kurwa, skuterek, skuterek. Wy macie piąty. Dalej, kurwa, ja będę, kurwa, i będę, kurwa, robię backflipy, kurwa. Dawaj, Mati! Leć, leć, wojowniku, leć!
Państwo lakiernicze, odszkodowania ubezpieczenia, dziękujemy, zapraszamy.
Ej, kurwa! Jest ciężko w chuj.
Co pan sądzi o przodach w górze? Strasznie bym chciał mieć taki mocny przód w górze, ale mam jeszcze za nisko. Co pan sądzi o przodach w górze? Chuj nie! Co pan sądzi o przodach w górze?
Ja sądzę, że to, co zagrali, to dobrze, że zagrali, a to, co mogliśmy zobaczyć, to dobrze, że zobaczyliśmy, ale jest mało dupeczek, które chcą dawać dupy za darmo.
Co pan sądzi o przodach w górze?
Sponsorem dzisiejszej imprezy jest Końskie Ochotnicze Pogotowie Ratunkowe.
Gdzie są? Gdzie są te...
Pozdrawiamy serdecznie. Gdzie są te przody w górze? Gdzie są te przody? Co pan sądzi o przodach w górze?
O czym?
O przodach w górze.
Przody w górze robią burzę, mordo.
Jesteśmy w posiadaniu miernika lakieru i zmierzymy moje e36.
Okej.
Strzelajcie, ile tu może być.
1000, 1800.
1800. Czyli 10 razy tyle, ile normalnie powinno być auto.
A obok? Nie, Kevina, tu. Kevin, jak tam Kevin?
Nie czyta nawet.
To jest chłopie seria.
70, tu jest seryjnie.
70, to jest seria, seria. A zmierz malinę.
Serio?
Zmierz malinę. Malina?
0.
Wyjebałem skalę.
Malina, kurde, ty masz...
A Bebzol?
F. F.
Respekt. F for respect. No bierz to w pizdu, bo to się topi już, kurwa. Pędzle w ogniu, kurwa.
Ale czekaj, bo ja spawam.
Czekaj, bo ja spawam, kurwa. Ale tu się pali, kurwa.
Daj prosto, jest dobrze.
Ale tu się zajara zaraz, kurwa. No co wy robicie?
Ej!
Ej, kurwa, szybko!
Ej, serio!
No przecież mówię, kurwa, czekaj, nie ty. Kurwa, ten idzie, kurwa, nie się znicz olimpijski. Kurwa, wystaw to tu, zostaw to tu po prostu. Uważaj na łapy. O, kurwa. A. To były bardzo fajne pędzle. Jaka szkoda, że nie żyją. Normalnie, kurwa. Dobra, i plan na dzisiaj jest taki, bo te felony są tu niby zakręcone, ale tutaj kurwa jest chujowo jak barszcz. Bo tu jest już od razu ten, to co wam mówiłem, tak się nie wycina. Zaraz wam pokażemy, jak się kurwa wycina nadkole w BMW. Tutorial!
Szybko, szybko i skutecznie.
Szybko, skutecznie i efektownie i efektywnie. Uniwersalne narzędzie do powiększania nadkoli w e36. Proszę Państwa, mamy przed.
Bardzo ładnie ktoś się postarał. Zrobił to serio dobrze, wykończył to, ale nie znał się totalnie na e36, bo to się robi w chuj wyżej.
A teraz tutaj mamy po. Jest pięknie wykończone, jest kurwa zawinięte, jest kurwa zarolowane tak jak należy, nie?
Jest dobrze w chuj.
Tak, insygniowy.
W ogóle?
Opierdoliliśmy o desce CNC z wszystkich kurwa insygnii.
Jeszcze nie.
Jeszcze nie, ale zaraz Błażej Zaraz Błażej już nie będzie mieć żadnej insygnii.
Za darmo pieniądze moje chcą. Zajebiste!
Zajebiste, kurwa. Dobra, wróciliśmy do garażu N-Style. Tutaj jest ten. Dziury żeśmy zrobili na spoiler, ale to wam nie nagrałem, bo mi się telefon ładował. Z tej strony żeśmy wczoraj wycięli. I z listy rzeczy do zrobienia mamy zamontować fotel na więcej niż jedną śrubę, ponieważ aktualnie pasażer może się wypierdolić, więc musimy to przymontować jeszcze. Obniżyć, polakierować i zamontować spoiler, to już jesteśmy w połowie roboty, no i założyć hydro, ale to sobie chyba Romek już sam zrobi. No i kurwa essa.
Dzyń, dzyń, kurwa, dzyń, dzyń.
<laughs> Założyliśmy sobie już tutaj insygnię. No i zaraz będziemy to fitować. Dobrze, więc jeżeli kupiliście sobie betony do fury, to jest beton, nie? I macie tutaj takie regulacje, to ja wam pokażę, co się z nimi robi. O. No i kurwa, essa wariacie, jest kurwa. Fajnie. Chaosik telefon. Co prawda mogłoby być tyle niżej. Update jest kurwa taki, że musieliśmy wyciągnąć cały amor i bo miał... Wiecie co miał? Wiecie co miał? Miał takie dwie rzeczy, nie? Miał takie coś, co się nazywa helpery. Miał takie coś, co się nazywa odbój. I wiecie co z takimi rzeczami się robi? O właśnie. No i essa wariacie. Teraz będziemy myć wóz. I tego pana. I... Ty też chcesz? To ciebie też umyjemy. A ciebie? Ty też chcesz być umyty?
Ja będę myty, ja będę mył.
<laughs> Ja będę myty. Spust naczelny.
Bo no ja...